Zapraszam koledzy na mój nowy film. Pozdrowienia. No witaj kolego, cześć.
No witam, witam.
Opowiedz tam, stosujesz moje naturalne produkty życia i co tam dajesz i powiedz jak tam te gołębie.
No gołębie po tych produktach od pana no normalnie odżyły. Na gołębniku super. Normalnie no kał to jest jak kuleczki normalnie, nie?
Aha.
Do zamiatania idzie powiedzieć, no. Po naszemu.
Fajnie.
No puchu na gołębniku dużo, także nosy bielutkie, no super. Zdrowie widać, witalność tutaj gołębi, no super, nie? No, także no kiedyś to no antybiotyki, to tamto nie pomagało za bardzo, gołębie lały, a teraz no kurczę, no super, nie? Naprawdę.
No ja wiem, bo te...
Stosuję, no od grudnia to stosuję. No, to znaczy i kolega też, bo to z kolegą razem zamówiliśmy to samo, u niego się tak poprawiło na gołębniku, że super, nie? No, gołębie, no jajeczka poniosły, no do 10 dni to miało 90% gołębi jajka, idzie powiedzieć, na gołębniku, nie?
Ja i nawet te stare odżyją i...
I te stare odżyły, tak jest. Samice to w zeszłym roku już tak za bardzo nie chciały nie jeść, tak, albo po jednym jajku to w tym roku super, nie?
No.
No.
Witajcie bracia i siostry. Dzisiaj nie fajny dzień, dzisiaj leje deszcz. Mokro. Wszystko mokre, ale obiecałem wam, że gołąbki naszykuję. Hodowcy prosili sobie, nagrałem im dwa szymle. I między innymi jednego Janzena jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, jakie piękne mam w rozpłodzie Janzeny. Oryginały. Ach, starszy hodowca, prezes teraz dzwonił ze Śląska. Oczy mam pokazywać, on lubi oczy. Zobacz, bracie i siostro. 039, 17 rok, 23. Leje tu, ale gołębie obejrz, jak one wyglądają. Zrobiłem eksperyment. 3 dni pod rząd ASCAPILARCOCCI, 3 dni pod rząd śmietanka, jeden dzień mleko. I tak obejrz, to gołębie to normalnie, no jak perełki w gołębniku, wesoło, coś niesamowitego. Tak, jaki piękny Janzen. Taki piękny as. Jeszcze trochę się streszczać, bo te inne mi zaleję ich zaraz tu. To będą mokre. A jak mokry gołąb, to wiesz jak siedzi, nie? Ale moje tak nie siedzą, bo dostają ASCAPILARCOCCI. Są wesołe. Patrz ta. Obejrz, jaki piękny szymelek z taką plamką. Jeszcze raz go pokazuję. 031, 23 rok, 494. Obejrz. Obejrz, jako perełka. One robią cuda w Katowicach u tego kilkakrotnego mistrza. Tylko że zmienia wam rodowody. Pisze jakieś bzdury. No ja, Katka wszystko przyjmuje. Dzisiaj starszy pan ze Śląska powiedział, napisał mu takie bzdury w rodowodach. Z 80 młodzików zostało mu 18 sztuk. A to co zostało to jedne zdechloki. Wszystko to powybija.
Zacznie od nowa. Kiedyś w 07 roku kupił ode mnie gołębie. To se sprawdzali, mówił. To byli gołębie. Zadzwonię do tego pana też później jeszcze. Jak się mi uda z czasem. Tu jest następny szymelek. 039, 24 rok, 780. To niekorzystny dzień do nagrywania dzisiaj, ale co zrobić? Oby jakie gówienko fajnie zrobił przed chwilą, takie kuleczka. O, każdy se fajnie. Mokre, deszczyk ich wykąpie. Tu by była parka, a tu ten piękny Janzen. Obyż jak się błyszczy to. Obyż jakie zdrowe, jakie białe nosy. Leje na nich wolierze, nic im nie ma. Nic im nie ma, takie odporne. Bez chemii gołębie twarde, solidne se sprawdzają. A nie te bzdurne rodowody, co wam tam wypisują. Ile z tych rodowodów zostało wam? Moje też mają rodowody. Ale co one tam wypisują, to wiecie same, jakie bzdury. Arden, ten hodowca już więcej niż 100 lat nie żyje. Ile tam tego Ardena jest w tych Ardenach? Co same pierdoły. To ma lecieć. To ma gołębie być, co się sprawdzają, co jesteś zadowolony z tego hobby. Podstawa musi być jeden Ferbart, a drugi Janzen z tego z Sztampary, z Van Roya rodziny, z takich gołębi, z Ramzesa, z tych gołębi, co super spisują. I do tego moje środki, niewyśmienicie te gołębie są. Tu wszystko mokre, tu nie ma dachu, wszystko otwarte. Kamera mokra. Fajnie to se prezentują. Te są na sprzedaż, możecie sobie zamówić. Dzisiaj dzwonili różne hodowcy o produkty i o gołębie. Jeden ma gołębie rasowe, ale i nie te rasy, co wy znacie, tylko takie Farbtaube, kolorowe gołębie ma. Może takie z dżungli, ja myślę, takie kolory. To daje te moje produkty, ten ASCAPILARCOCCI, powiedział, jakie oni mają kolory. Jakie oni mają kolory. Następny pan Dawid zadzwonił ze Czechów. Też nagramy film. Odtąd skąd ma ASCAPILARCOCCI moje produkty. Nie zna żadnych lekarz, nie zna żadnych doktorów. Po żadnych doktorach nie lata. Znowu zamówił. Trzeci zamówił dzisiaj rencista, co go te mistrze oszukali, starego pana oszukali. Bzdury mu napisali w rodowodach, to ani kolorami nie pasuje. Po dwóch niebieskich nigdy nie wyjdzie nakrapiany, wszystko oszustwo. Z 80 sztuk może 12 mu zostało. O tym też nagramy później film. A w 07 roku miał od nas gołębie i to były jego najlepsze czasy.
So, to na razie tyle, reszta te hodowcy same opowiadają, co tam będę powtarzał. Będą piękne, ciekawe filmy. Te trzy bohatery są na sprzedaż, może mogą być u was. Moje gołębie się sprawdzają w bardzo trudnych polskich warunkach, w mocnych oddziałach. Od Suwałk do Nowego Sącza, Zakopane, Gdańsk, dwukrotny mistrz Polski, w Katowicach, w Zgorzelcu, w Łodzi. W Łodzi nawet byłem osobiście, fajne miasto Łódź, super. Macie super planatorium, Palmaria, ten ogród zoologiczny, coś fajnego, każdemu polecam. Hotele też nie są drogie, super, super rzecz. Może znowu teraz pojadę. Łódź mi się bardzo podoba. To by było tyle, bracia i siostry. Oglądajcie moje filmy, dajcie subskryba. Do Ameryki teraz wysyłam produkty. Zadzwoń, to tobie też wyślę. Później w jednej paczce. Do usłyszenia i będziemy w kontakcie. Deszczyk je wykąpał, ale to nic nie robi. Białe nosy. Patrzcie, trochę przybliżę wam z tą kamerą handy. Z komórką nagrywam, prymitywną kamerą. Jakie białe nosy, nie? I zobacz twoje, co tam siedzą. Zamknij teraz oczy i wyobraź sobie, że twoje gołębie, co się męczysz lata z chorobami, zamknij te oczy, chorobami, nagle po 1,5 dnia otwierasz oczy i są zdrowiutkie jak rydze, zdrowiutkie jak te, białe nosy, piękne oczy, żywe oczy, gołębie ruchliwe, po tydzień produktu podawania jak wypuścisz, to godzinami chodzi. I ten produkt działa i to u każdego hodowcy, czy starszego, czy młodego, czy u kobiety, czy u chłopa, to działa u każdego. 1,5 ml na litr wody każdy potrafi. Wszystkie twoje męczarnia, co była kiedyś, zniknie. Będziesz miał naprawdę zdrowe hobby, z uciechą pójdziesz do gołębi, z uciechą będziesz je wypuszczał i się oko nacieszy. Jak dla tego pana 80 lat, co dzisiaj dzwoni, mówi, teraz te gołębie latają, teraz mogę moje oko nacieszyć. On jest stary już, ledwo się rusza, to wiadomo, każdy będzie z nas stary. I jeszcze chce nacieszyć się oko. Teraz latają, mówi, to jest, co są gołębie, a nie te zdychlaki, jak to się działo. Może też nagram z nim film, zobaczymy, jak się to z czasem wyrobię. To na razie tyle. Wymoczyło nas tu, ja jestem mokry, gołębie mokre. Ale obiecałem film, to trzeba słowo dotrzymać. Pozdrowienia. To są moje dwa szymle jeszcze na sprzedaż. Możecie sobie domówić. Tego pięknego, czystego Janzena też. Perfekcyjne oczy, perfekcyjne zdrowie. Czego chcesz więcej? I perfekcyjny produkt. ASCAPILARCOCCI. Czoło, bracia!